No to przed nami nasza T V i zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka z opowieści z telewizji. Jedziemy. Może krótkie omówienie, czym była owa ta stacja. Stacja jest dosyć średnio znana w dzisiejszej publice e, interesującą się telewizją, bowiem nasza T V jest to komercy-, była to komercyjna stacja e, w Polsce, emitowa, emitowała ona programy e, różnorakie, coś jak powiedzmy właśnie T V N, e, Telewizja Wisła i popularne nasze oczywiście znane programy T V P jeden, Dwójka, Polsat. E, no do Canal Plusa na pewno nie przyrównamy, to jest stacja niżej oczywiście, ale też bardzo ciekawa. Emitowała ona programy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku do roku dwutysięcznego. Nie pamiętam dokładnie daty rozpoczęcia emisji programu. Jeżeli wynajdę informacje na ten temat, tu na dole gdzieś będzie rozpisane. I moi drodzy, zaczynamy w ten sposób naszą przygodę z tą stacją. Wystarczy tylko, że sobie założę słuchawki, żebym też się mógł wczuć w dźwięk. E, od razu powiem tak, nie kojarzę za bardzo tego programu, aczkolwiek miałem z nią styczność na papierze. Mianowicie, e, kiedyś, właśnie chyba w tych okolicach, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, pamiętam, e, no, czy dwutysięczny nawet, e, miałem kiedyś ta-, taką książkę telefoniczną, regionalną, słupską oczywiście, gdzieś tam pomorską generalnie, no ale to było na województwo słupskie, bo to jeszcze było przed zmianą województw. E, były reklamy przeróżne, bardzo lubiłem takie rzeczy oglądać, jeszcze czarno-biały papier, taki szary był. I pamiętam dużą reklamę telewizji Bryza. Telewizja Bryza to jest, to była regionalna telewizja na teren bardziej Koszalina i Szczecina. Tam był taki też jeden program, też, e, Bryza T V nadawała pasmo od naszej T V. Ponadregionalna stacja generalnie i pamiętam to logo. Pamiętam to logo naszej T V, które możecie widzieć teraz. Znaczy zaraz zobaczycie praktycznie. No i w zasadzie mówiąc, e, jest t-, taka ode mnie moja oczywiście mała, mała, mała dygresja wspominkowa na temat tego, e, tej stacji. No, to jedziemy od razu. Zaczniemy sobie takim ciekawym wstępem.
Hmm. Bardzo fajna, schludna oprawa. Zwłaszcza reklamy będą ciekawe, zapowiedzi na reklamy. O, z tymi kwiatkami. Hm. Najlepsze właśnie takie reklamy się robi ze, ze zwierzętami, a zwłaszcza z ptakami. Zawsze są takie ciekawe. I
Serial kryminalny Dochodzeniówka.
oprawa bardzo schludna. Przypomina mi R T L siedem.
W każdą środę o dwudziestej trzeciej trzydzieści nowa, sensacyjna zagadka.
Też motywy wielokątów, różnych odcieni, kolorów tych wielokątów.
Na pewno rozwiąże ją sprytny inspektor policji, który nie zawsze działa po myśli swoich przełożonych.
Ciekawe, ciekawe. Nie powiem. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie w tej chwili.
Co z tego wynika? Zobaczysz w środę o dwudziestej trzeciej trzydzieści.
Na tą oprawę między innymi. I co chciałem powiedzieć? No właśnie tutaj do Słupska prawdopodobnie też docierała nasza T V.
Musimy porozmawiać. To wszystko fikcja. Zarzuty są poważne.
Najprawdopodobniej chyba drogą kablową.
Prawniczka poszukuje mężczyzny zamieszanego w kradzież diamentów.
Chyba że ktoś miał satelitę w tamtym czasie, no to był, był mistrzem.
Policja też jest zainteresowana odnalezieniem tego człowieka w związku z serią morderstw.
Mistrzem w mieście, a tak to raczej był, było to drogą kablową. A ja nie miałem tej stacji akurat, nie pamiętam w ogóle.
Czy pani adwokat jest bezpieczna?
Ale Bryzę T V kojarzę. Bryza T V kojarzę, bo ona właśnie była gdzieś tam w okolicach właśnie tego Szczecina czy Koszalina.
Farrah Fawcett w filmie Przestępcze skłonności.
Więc, więc tutaj tak by to wyglądało.
Dzisiaj dwudziesta pięć.
Chyba że ktoś miał taki nadajnik czy odbiornik, gdzie faktycznie... Nadajnik nie, odbiornik prędzej.
Uwolnij to skarżyk.
Gdzie rzeczywiście była szansa odbierania tej T V Bryza.
Piątek gorące kino. Dramatyczna opowieść o ojcu, który wyrusza w niebezpieczną podróż, aby pomścić śmierć swego syna.
Właśnie nie pamiętam, nie? Nie wiem, czy przypadkiem nie T V Bryza też nie miała sygnału w Trójmieście.
Ten facet...
Nie wiem, nie wiem, to już by była to już by było chyba nieco za daleko.
Ojciec chłopaka. Sensacyjny film Ślepa zemsta.
Chociaż przecież Trójmiasto też jest nad morzem, to w sumie czemu nie?
Piątek, dwudziesta trzecia dwadzieścia.
Bryza morska się kojarzy z morzem, nie?
Wrócę, żeby cię pochować.
No nie wiem, no tam przynajmniej wiem, że główna siedziba Bryzy T V była w Szczecinie. Tam by mogli sygnał doprowadzać?
Co się stało?
Nie wiem, nie wiem, ja już się tutaj na tym nie znam. No, mamy świąteczny, oczywiście ident Wesołych Świąt.
Mikołajki z Bankiem Śląskim.
Były tylko dwa takie rodzaje, ponieważ no wiadomo, stacja nie trwała długo. Dlaczego naszą T V pokazuję najpierw?
Wspaniałe widowisko muzyczne o strasznej zadymie w bajkowej krainie.
Ponieważ to jest prekursor do T V cztery, do naszej znanej czwórki, którą pamiętamy z tego matrixowego pierwszego
Zapraszamy w wigilijny poranek.
Chciałbym od Mikołaja dostać czerwony samochód bez pilota i komputerek.
identu.
Królewna i piękny królewicz żyją w bajkowej krainie za siedmioma górami i siedmioma lasami.
No więc mamy tu zapowiedzi już konkretnych programów, bajek w tym wypadku.
Ale powraca zła królowa i zaczynają się straszne problemy.
No i mówię, no telewizja na tyle była nieprzewidywalna w tamtym czasie, że rok czasu nie oglądać telewizji, to nawet można było przegapić tak naprawdę jeden program, jeden kanał telewizyjny praktycznie.
Czy mała Śnieżka poradzi sobie sama? Boże Narodzenie Królewny Śnieżki. Pierwszy dzień świąt o jedenastej czterdzieści pięć.
Nasza T V bardzo krótko działała.
Wysyłam do biblioteki od świętego Mikołaja lalę z długimi włosami, do niej i jeszcze ym, lalę z długimi włosami, lalkę Barbie i jeszcze do niej łyżkę.
Wykupili, Polsat pewnie wykupił e, naszą T V. W zasadzie nie wiem dlaczego. Popularność była niska tej anteny i przemianowali na swoją czwórkę.
Zimą wszyscy niedźwiedzie zapadają w długi sen trwający aż do wiosny.
Właśnie nie, nie wiem do końca, jakby to tam wyglądało. Jak wy wiecie lepiej, dajcie mi znać poniżej w komentarzach.
Dla małych niedźwiadków ciekawszym zajęciem są zabawy na śniegu.
Mam nadzieję, że was ten temat oczywiście zainteresuje, tak jak mnie również bardzo.
Święty Mikołaj i trzy niedźwiadki. W piątek o godzinie ósmej trzydzieści.
Wiem, że tam wiele osób chciało R T L siedem czy Polsat dwa, ale na razie chciałem takie bardziej programy, które możecie bardziej znać. R T L siedem wiadomo jest kultowe,
Jaja ma na imię Aja.
ale z drugiej strony jednak wolałem, wolałem tutaj poprowadzić po swojemu odrobinę.
Wielki finał konkursu Wygraj, wyśpiewaj. Nasze młode gwiazdy piosenki i prawdziwe jury. Wspaniała atmosfera i piękne nagrody.
Więc mam nadzieję, że będzie, nie będziecie mi za złe, a i tak Polsat dwójkę pokażę, tylko że dla mnie ta stacja ma trochę mniejsze znaczenie.
Finałowy koncert Wygraj, wyśpiewaj w Teatrze Roma. Pierwszy i drugi dzień świąt.
Nie ma takiego znaczenia jak te główne stacje. Więc tak by się to prezentowało.
Święta z komedią i przygodą w naszej telewizji.
No więc sobie tak wyglądało. Bardzo krótki epizod. Praktycznie. Jeżeli coś by brakowało tutaj w tym naszym zestawie identów, to też fajnie by było, żebym się tutaj podczepił pod czyjś film, żeby tu ewentualnie jeszcze coś podogrywać, bo nie ma dla mnie tutaj żadnego problemu. A i jednocześnie zawsze to coś tam wzbogacę na mój kanał. Wiadomo, nie? O to chodzi. To jest najważniejsze.
Siedmioletnia Chrissy w noc Bożego Narodzenia.
No. E,
Detektyw Cooper Smith ma wątpliwości związane ze śmiercią żony jednego z klientów Towarzystwa Ubezpieczeniowego.
chyba dobrze pamiętam i nawet logo się zmieniło. Najpierw był prosty napis nasza T V, a później było takie logo z małą N-ką w, N-ką w prostokącie e, zielonym.
Czy było to samobójstwo, czy też może perfekcyjnie zaplanowana zbrodnia? Grand Show w filmie kryminalnym Słodki zapach śmierci.
Tak, dobrze widzę, taki zielonkawy prostokąt. No. Nawet tutaj widzę, że zapowiedź wygląda podobnie jak w pierwszej, pierwszej wydań, pierwszych wydaniu, w pierwszej oprawie graficznej czwórki.
Poniedziałek po dwudziestej. Ekstrawagancji i
Tak, o. Nadajniki naziemne Koszalin, Szczecin, Gorzów. Właśnie ta północ i zachód. Słupska nie ma. A to dziwne, bo tam przecież było doskonale widać na samym początku, że sygnał jednak był w tym Słupsku. No bo gdzie na środku Pomorza będzie taki du- duży ośrodek, tak? No gdzie? Lębork? No nie. Słupsk. Przecież w Słupsku jest nadajnik. Taki du- duży. Po zachodniej części miasta. No, tutaj już wideotekst. Jak to tutaj pod naszą T V jest zamieszczony. Tak, wideotekst? Chyba tak. Z tego, co dobrze pamiętam, od archiwizera telewizyjnego mam ten materiał, także dziękuję Ci bardzo za e, podrzucenie tego materiału. Oczywiście ja sobie go sam tutaj znalazłem, ale mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz, tym bardziej, że e, chodzi tu o to, żeby pokazać właśnie tą oprawę w jak najlepszym oczywiście świetle. No i tu mamy e, plan dnia określony z ładnym widokiem na morze, wiatraki. Także się dzieje. Także się dzieje, moi drodzy. I to będzie wszystko, bo tu już koniec filmu, praktycznie nagrania już. Już końcóweczka. Jeżeli ktoś by miał więcej materiałów na temat naszej T V, bym się w ogóle nie obraził. Tak naprawdę, bym się ucieszył, tym bardziej bym jakiś dograł dodatkowy materiał na, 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 na temat tej stacji, ale sądzę, że sądzę, że na razie tyle wystarczy. Co sądzicie? Dajcie oczywiście znać w komentarzach na temat naszej T V, czy oglądaliście, czy pamiętacie. Ja niestety nie pamiętam, bo nie miałem, e, nie miałem dostępu, no bo w latach dziewięćdziesiątych nie było tak łatwo z dostępem do, te, do, do telewizji ogólnie, przynajmniej przy kablówce. E, bardzo różnie to było. Coś było, coś nie i tak dalej. No i zapraszam Was do T V cztery. Tu już będzie trochę dłuższy materiał. T V cztery jest z nami od dwutysięcznego roku do dzisiaj. Zmieniała bardzo, bardzo dużo razy oprawę, formę prowadzenia kanałów. No i po czwórce Puls, niepo-, telewizja Niepokalanów jeszcze jest po drodze. No i po T V Pulsie raczej byśmy zmierzali ku e, stacjom telewizyjnym na, dla dzieci. O, to będzie taki bardzo fajny temat nośny. Ktoś tam chciał Jetixa już, żebym prowadził. No jeszcze do Jetixa daleko, ale będzie na pewno. Dobra, w takim razie dajcie oczywiście tego, tego pana, tego pana pokażcie pod filmem, że jesteście ze mną solidarni i że jesteście w stanie mi pomóc, oczywiście przy tworzeniu nowych materiałów. No i dziękuję za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć, hejo, na razie.